W internecie pojawiły się zdjęcia dwóch nowych kolekcji do The Sims cztery, także zobaczymy je sobie i dzisiaj też poznacie datę ich premiery. Dodatkowo pojawiła się mocna deklaracja ze strony twórców odnośnie błędów w grze. Dziękuję moim wspierającym. Hej kochani, to Akwa, witam was w odcinku newsowym. Na początek lecimy z grubej rury, bo pogadamy sobie o mocnej deklaracji twórców The Sims. Sprawa jest dość istotna, bo tyczy się błędów w grze, na które simowa społeczność, <laughs> no powiedzmy, że mocno narzeka. Błędy w grze to jest coś, co powinno pojawiać się bardzo rzadko, a nie być stałym elementem. I wielu graczy dosłownie mocno wyrażało swoje niezadowolenie na simowych social mediach, no i wychodzi na to, że twórcy postanowili w końcu coś z tym zrobić. Dostaliśmy coś w stylu, powiedzmy, że oficjalnego pisma, takiej jakby małej deklaracji i tam jest zawarta wiadomość, że twórcy stworzyli zespół zajmujący się wrażeniami z gry, w tym także rozwiązywaniem problemów technicznych w grze The Sims cztery. Ja zapytam, dlaczego dopiero teraz? <laughs> No ale dobra. Przyznali się też, że zapoznali się z błędami, które wywołują u nas wszystkich największe frustracje, że będą temu oczywiście przeciwdziałać i że proszą nas o wyrozumiałość, bo niektóre z błędów mogą być bardziej zawiłe, no oczywiście i problematyczne i mogą wymagać też dłuższego czasu dochodzenia. Kolejnym celem jest też zwiększenie na przestrzeni najbliższego półrocza liczby tworzonych poprawek zgłoszonych błędów. I myślę, że to jest w sumie dla nas dobra informacja, bo to oznacza, że po prostu te wszystkie błędy będą powoli, powoli aktualizowane. I tutaj mowa dosłownie o zarówno dużych łatkach, jak i tych mniejszych, aby odhaczać jak najwięcej pozycji na liście problemów. Czekam faktycznie, jak to wszystko wyjdzie w praktyce. Trzymam za nich kciuki, bo to może być naprawdę dla nas w końcu jakieś takie, wiecie, wybawienie. Obszerne listy problemów ponoć będą publikowane też co dwa miesiące i dodatkowo twórcy proszą o zgłaszanie wszystkich problemów na Answers E A. Link oczywiście udostępniłam Wam w opisie, możecie tam wejść i spokojnie się zalogować, o ile oczywiście posiadacie konto na E A App. Jedyny warunek zgłaszania błędów jest taki, że gra musi być całkowicie wolna od modyfikacji i zawartości zmodyfikowanej, tak aby faktycznie opisać błąd w grze, który jest problemem w niej, a nie po prostu, wiecie, zawartości, która do tej gry jakby oficjalnie nie należy. Dajcie mi też koniecznie znać, na jakie błędy wy ostatnio trafiliście, bo ja w sumie miałam ostatnio taką przygodę, że ubrałam mojej simce niebieską bluzkę z kolekcji i w trybie rozgrywki nie mogłam dosłownie wykonać żadnej interakcji, dopóki tej bluzki nie przebrałam. Także dziwny błąd, <laughs> więc koniecznie pochwalcie się swoimi. Przechodzimy teraz do tematu kolekcji i pierwsza urozmaici nam coś, co posiadamy już od dawien dawna w grze podstawowej, czyli mowa tutaj o basenach. Kolekcja nazywa się
Riviera Retreat.
Nie znamy jeszcze polskiej nazwy i zawiera dwadzieścia sześć elementów. Jako że dostaliśmy już zdjęcia podglądowe, to udało mi się rozpracować część z tych wszystkich obiektów. No i mogę wam podpowiedzieć od razu, że tutaj mamy łuk, jakieś nowe ognisko, palenisko, coś w tym stylu, zasłony, tacę dekoracyjną albo aktywną, tego jeszcze nie wiemy, ale przypuszczam, że to będzie tylko i wyłącznie dekoracja, coś w stylu fontanny, niewielkie światło naścienne, światło trochę w stylu pochodni, drabinkę basenową, krzesło, leżak, stolik ogrodowy z parasolem, niewielki stolik, roślinkę ozdobną, pergolę, dość ładną i w sumie niepowtarzalną, powiedzmy, że jakąś taką niewielką półeczkę, dmuchany materac, który będzie do położenia na wodzie. Te dwa obiekty to najprawdopodobniej będą obrzeża basenu, cztery kamienie, które potem dopiero wam pokażę, co fajnego tutaj w ogóle wprowadzają, bo ja na początku byłam sceptycznie nastawiona do tych głazów, no ale słuchajcie, to wcale nie jest takie złe, także potem sobie to zobaczymy.
Następny obiekt to coś powiedzmy w stylu jakby płytek płaskich do położenia na podłodze. Dalej mamy cegłę na ścianę, kolejny wzór na ścianę, czyli w sumie powiedzmy, że nową tapetę, nowe malowanie, no i nową podłogę. Teraz kochani, w praktyce możecie sami sobie zobaczyć, że nawet źle to nie wygląda. Trochę moje serce skradła ta pergola. Ładna jest. To jest naprawdę ładny obiekt, ładnie wykonany. Ona jest dość specyficzna. Nie do każdego gdzieś tam, wiecie, budowania będzie ona pasować. Ona się rządzi, że tak powiem, swoim własnym stylem, swoimi własnymi prawami, ale jest naprawdę bardzo ładna, więc nie mogę powiedzieć, ten obiekt jest naprawdę ciekawy. Dalej mamy malowania naścienne i malowania na podłodze. No fajnie to wygląda. Czy jestem fanką jakichś takich klimatów? Powiem wprost, nie, nie jestem. Ale czy moje oko to cieszy? No słuchajcie, nawet, nawet ujdzie. Akurat na tym zdjęciu się najmniej dzieje. Zaraz wam pokażę kolejne, gdzie naprawdę tam jest o wiele więcej rzeczy. Natomiast ogólnie muszę powiedzieć, że cała estetyka tej kolekcji no jest nawet całkiem ładna, ale kiedy patrzę na to zdjęcie, to mam przed oczami jeszcze inną kolekcję. I ta kolekcja myślę, że będzie wam wszystkim znana. Dokładnie chodzi mi o kolekcję Oaza Wystroju. Ona jakieś parę miesięcy temu była dostępna za darmo dla wszystkich graczy. Także jakby myślę, że część z was, jeżeli śledzicie na bieżąco newsy, informacje ode mnie, to myślę, że raczej zostaliście o tym poinformowani i macie ją w swoim wyposażeniu. Spójrzcie sobie po prostu na te wszystkie obiekty. Jest to wszystko naprawdę do siebie bardzo podobne, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Mam takie wrażenie, że dostajemy nową kolekcję, robioną dosłownie na gdzieś tam, wiecie, podobny styl, która gdzieś już tam nie jest czymś dosłownie świeżym. Do tej pory te wszystkie kolekcje, które dostawaliśmy, jakoś się od siebie różniły. Na przykład można to zaobserwować po ubraniach. Proponowano nam różne style i różne rozwiązania. A tutaj jeżeli chodzi o meble, to mam wrażenie, że już któryś raz kręcimy się przy dosłownie podobnej tematyce. No nie wiem, czy to jest dobre, bo stylów dekorowania jest mnóstwo i można by było to naprawdę bardzo mocno zróżnicować. Takie po prostu mam wrażenie. Dajcie mi znać, co o tym wszystkim myślicie. Mi to wszystko gdzieś tam zalatuje podobnym stylem. No. Takie są dosłownie przynajmniej moje odczucia. Przejdźmy sobie teraz do drugiego zdjęcia i to zdjęcie skradło bardziej moje serce. Mamy tutaj większą ekspozycję tych wszystkich obiektów i w końcu mamy odpowiedź, dlaczego ta kolekcja proponuje nam aż cztery kamienie. No moi drodzy, jak się okazuje, te kamienie będą w sumie tutaj pełnić nam rolę takiego, powiedzmy, że dekoracyjnego wodospadu, coś w tym stylu i to jest faktycznie coś, co mi się bardzo podoba. Ale kurczę, znowu jest taka sytuacja, że na całą kolekcję przypada jeden, dwa, maks trzy obiekty, które są faktycznie fajne. Ogólnie patrzę na ten obrazek i mam takie wrażenie, że to by była naprawdę świetna paczka, która by mogła zostać dodana za darmo dla wszystkich graczy, na przykład w okresie wakacyjnym, tak wiecie, w formie darmowej aktualizacji. To by było świetne. A nawet powiem wam szczerze, że nie wiem, czy faktycznie dostając za darmo takie rzeczy, naprawdę byśmy z nich korzystali. Ogólnie na pierwszy rzut oka mogę wam od razu powiedzieć, z czego bym faktycznie korzystała, a z czego nie. Na przykład użyłabym gdzieś pergoli. Uważam, że jest naprawdę ładna. Na pewno bym postawiła te tutaj kamienie z wodospadem przy jakimś właśnie takim, powiedzmy, że baseniku, bardziej z jakąś taką, nie wiem, właśnie naturalną wstawką, coś w tym stylu. No i w sumie nie wiem, czy na inne obiekty faktycznie bym, wiecie, spojrzała. Ogólnie mam świadomość tego, że na pewno sobie większość osób, która lubi budować, znajdzie tutaj coś dla siebie. Pojedyncze elementy na pewno będą cieszyć oko, ale tak jak mówię, Dla mnie to nie jest nic nowego, oprócz faktycznie tych kamieni. I wbrew pozorom na samym początku, kiedy już gdzieś tam wam wspominałam o tym, że nadchodzą kolekcje, powiedziałam, że no tak, wow, cztery kamienie, super. No teraz one mi się w sumie najbardziej z tego wszystkiego podobają, bo najbardziej się z tego wszystkiego po prostu wyróżniają, no. Ale oczywiście nie chcę też tego wszystkiego skreślać. Chcę dać oczywiście jak zawsze temu wszystkiemu szansę i na pewno zrobię dla was normalny przegląd, także kochani, jeżeli chcecie faktycznie zobaczyć pełną zawartość z całą kolorystyką i tak dalej, to zachęcam was do subskrypcji mojego kanału, bo oczywiście przegląd oficjalny z tych dwóch kolekcji na pewno pojawi się na moim kanale i dodatkowo będziemy jeszcze to wszystko, wiecie, urozmaicać sobie rozdaniem. Druga kolekcja również skupia się na obiektach do dekoracji wnętrz, nazywa się i zawiera dwadzieścia siedem obiektów.
Cozy Bistro.
No i tutaj też mamy pełną listę. Dostajemy markizę, kolejny bar, mamy drzwi zamknięte, drzwi otwarte, lampę wiszącą, jakieś takie ładne ozdobione lustro, pewnie to jest jakiś parawan, dostajemy dość duży regał, hoker, potrójną kanapę, stolik z obrusem, najprawdopodobniej okno, które będzie właśnie się świetnie komponowało z tymi tutaj drzwiami. Będzie firanka, jakaś tablica, najprawdopodobniej z takim powiedzmy, że menu, kolejny regał, nieco mniejszy, krzesło, ekspres do kawy, lampka, ta lampka to tak średnio, obraz dostępny w kilku wariantach kolorystycznych. Mamy wiszącą półkę, która jest ozdobiona różnymi butelkami, z nektarem oczywiście. Mamy kieliszki z kartą menu, jakiś taki powiedzmy, że napis ozdobny, półkę naścienną, ładną podłogę, nowe malowanie na ścianę, lampkę kolejną, no i butelkę z nektarem, najprawdopodobniej tylko do postawienia na półce. Chociaż kto wie, zobaczymy potem. Zdjęcia, muszę powiedzieć szczerze, że prezentują się naprawdę bardzo ładnie. Widać, że cała ekspozycja jest totalnie rozbudowana i muszę przyznać, że ta kolekcja trafia do mnie bardziej nawet niż ta pierwsza. I faktycznie tutaj już mamy praktyczne zastosowanie tych wszystkich obiektów. Jest ta karta z tym menu tutaj dosłownie z boczku pokazana. Lampy o wiele lepiej się prezentują w sumie tutaj niż tam na tym podglądzie obiektów. Mamy ładne lustro, jest ten tutaj wielki napis, otwarte drzwi, także jest naprawdę nieźle. Wszystko tutaj naprawdę ładnie ze sobą siedzi. No i muszę przyznać, że ten bar też nawet tutaj wygląda całkiem nieźle. No i naprawdę w końcu dostajemy jakiś taki ładny stoliczek z ładnym obrusem, także to mi się podoba. Muszę naprawdę powiedzieć szczerze, że to wszystko też mi się kojarzy z taką powiedzmy, że trochę Francją, elegancją, wiecie jak jest, nie? Taki naprawdę daje mi to mocny właśnie vibe takich bardzo romantycznych klimatów, takich typowo paryskich, no ale słuchajcie, to są tylko i wyłącznie moje skojarzenia. Może tak wcale nie być w praktyce, ale ja ten klimat właśnie tak odczuwam. No i trzeba przyznać, że Bella i Mortimer całkiem wyglądają fajnie w tej scenerii. Kolejne zdjęcie już powiedzmy, że jest jakby, wiecie, za dnia robione, bo to mieliśmy jakby wieczorem, w nocy, coś w tym stylu, a tutaj już faktycznie możemy sobie zobaczyć, jak to wszystko prezentuje się, wiecie, kiedy mamy dzień, południe, powiedzmy, że taką typową właśnie poranną kawusię, czy nawet jak się okazuje jakąś pracę do wykonania. Tutaj te markizy prezentują się fantastycznie. Ja nigdy generalnie nie zwracałam uwagi na markizy, to są takie obiekty w grze, które po prostu mnie totalnie nigdy nie interesują, ale wychodzi na to, że ta markiza będzie podświetlana i wychodzi na to, że ona ma tutaj jakieś takie naprawdę ładne światełka, także no, oby więcej takich, bo w końcu może faktycznie ten obiekt będzie jakieś takie, wiecie, większe urozmaicenie wprowadzać. Tutaj też możemy się przyjrzeć temu wszystkiemu, jak to wygląda w tych takich, powiedzmy, jaśniejszych barwach i muszę przyznać, że no, w końcu zaczynają te obrusy wyglądać dobrze. O coś takiego naprawdę dawno, dawno temu już prosiłam i walczyłam, także cieszę się, że teraz coś takiego dochodzi. Te okna, to wszystko naprawdę się dość ładnie prezentuje, to wszystko jest takie bogate. Serio, ta kolekcja jakoś tak wydaje mi się naprawdę atrakcyjniejsza niż tamta pierwsza. Tak jak w przypadku poprzedniej kolekcji, tą kolekcję oczywiście też Wam pokażę bardzo dokładnie w oficjalnym przeglądzie, także tak jak mówiłam, możecie się spodziewać i rozdania z tamtej kolekcji, i również z tej oraz profesjonalnego przeglądu, tak żebyście faktycznie nie mieli żadnych wątpliwości, czy warto tą paczkę kupić, czy nie kupić. Premiera obu kolekcji jest zaplanowana na wieczór, w czwartek trzydziestego maja. Dajcie mi koniecznie znać, która z kolekcji bardziej Wam przypada do gustu i czy w ogóle którąkolwiek planujecie zakupić. A teraz, kochani, dziękuję Wam pięknie za uwagę, dziękuję wspierającym. Na razie, cześć, pa!